Świat Gothica jest wypełniony różnej maści N P C-tami, zwierzętami, potworami, ale jak pewnie wiecie, czegoś tutaj brakuje. W grze nie możemy oczywiście spotkać żadnych dzieci. Prawda jest taka, że są wyjątki i kilkoro z nich możemy spotkać, ale stanowią one niewielką część naszego świata w grze. Postaram się dzisiaj omówić powody ich braku, oczywiście na podstawie moich przemyśleń i rozważań, posiłkując się niektórymi dostępnymi źródłami. Ja jestem geekeusz i gorąco Was zapraszam na ten film. Po obejrzeniu nie zapomnijcie zostawić oceny oraz jakiegoś fajnego komentarza, a teraz intro i lecimy z tematem filmu. Zaczniemy sobie najpierw od dzieci i ich możliwym występowaniu w grze. Podczas rozgrywki możemy spotkać na naszej drodze kilkoro z nich. Jednak niestety nie mają specjalnego modelu czy też tekstur, które wskazywałyby na to, iż są młodsi od innych N P C-ów. Jedną z takich postaci jest Till, który zamieszkuje farmę Sekoba. Jest synem Rosie i właśnie wspomnianego przed chwilą Sekoba. Zleca nam jedno zadanie o nazwie Leniwy Farmer, w którym musimy pogonić do roboty Bronka. Jeśli przyjrzymy się dokładnie wyglądowi Tilla, to możemy zobaczyć, że nie różni on się niczym od innych N P C-ów. Tekstura twarzy wskazuje, że Till rzeczywiście może być młodszy od innych, ponieważ nie posiada żadnego zarostu, ale jeśli ma być szczery, to z twarzy nie wygląda, jakby był jakoś szczególnie młody. Bezimienny bohater podczas rozmowy używa takich zwrotów jak chłopcze, młody, co wskazuje i podkreśla to, że Till jest zdecydowanie młodszy.
Hej, młody, wszystko gra?
Ile razy mam wam powtarzać, że pomocnicy powinni się do mnie zwracać z szacunkiem?
Nie kłopocz się, chłopcze, sam go znajdę.
Jak chcesz.
Co do pozostałej reszty, to w Gothicu trzy, o ile mnie pamięć nie myli, możemy spotkać kilka postaci pobocznych, które wydawały się, jakby były kreowane na mniej dojrzałe i dziecinne, ale ciężko mi podać konkretne przykłady, bo po prostu nie pamiętam, więc zostaniemy na ten moment przy Tillu. Przechodząc teraz do pytania z tytułu filmu. Osobiście według mnie, i jest to tylko i wyłącznie moja opinia, powodów ku temu jest kilka, ale głównym powodem mogło być to, że świat Gothica jest nastawiony na interakcję z innymi postaciami, a co za tym idzie, możliwość swobodnego bicia każdego z tych N P C-ów, niezależnie od tego, do jakiej grupy frakcji przynależy. Możemy uderzyć strażnika, maga, paladyna, dosłownie każdego i prawdopodobnie jeżeli występowałyby dzieci, to też moglibyśmy je uderzyć. Pomyślicie sobie, że przecież wtedy mogłyby być nieśmiertelne jak postacie fabularne z gry, ale uważam, że nie rozwiązałoby to problemu możliwości ich bicia czy też znęcania się nad nimi podczas rozgrywki. Kolejnym powodem mogło być to, że twórcy po prostu nie chcieli ich dawać, bo nie pasowały im do ich wizji świata, lub po prostu dodanie ich stanowiłoby wiele problemów związanych z technicznymi aspektami, na przykład przygotowania osobnego modelu dziecka, tak żeby nie wyglądał jak jakiś krasnolud lub kosmita.
W wielu innych grach występują także dzieci, ale nie chciało mi się ich wszystkich wymieniać, bo nie we wszystkie z tych gier grałem lub ich po prostu już nie pamiętam, więc pozwolę sobie wymienić grę, którą również mam w małym palcu, mianowicie Wiedźmina jeden. Patrząc na to, jak to prezentuje się w Wiedźminie jeden, dzieci również występują i mało tego, często pełnią funkcję kuriera, który dostarcza określone wiadomości. Nie muszę mówić również o wątku Alwina, który przeplata się przez całą rozgrywkę, lub o wiosce Odmęty, gdzie już na wstępie mamy dziewczynkę, która nas wprowadza w ten nowy rozdział. W grze oczywiście nie możemy dzieci uderzyć, a to ze względu na ich grupę, do której są skryptowo przypisani. Domyślnie mamy trzy grupy: czerwony wróg, niebieski neutralny, zielony przyjaciel. Dzieci w Wiedźminie są przypisane oczywiście do grupy zielonej, przez co nie możemy ich w żaden sposób zranić. Osobiście, jeśli chodzi o Gothica, to uważam, że mogłoby to ciekawie wyglądać, gdyby dzieci występowały w grze, szczególnie w mieście Khorinis lub na pobliskich farmach, ponieważ mogłoby to podkręcić klimat, ale wiąże się z tym pewien problem, że musiałyby one pasować pod względem wizualnym zarówno do innych postaci oraz do całego przedstawionego świata. Mam na myśli wcześniej wspomniany model dziecka, żeby nie wyglądało to nienaturalnie lub dziwnie. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat oraz zachęcam was gorąco do pozostawienia oceny i jakiegoś komentarza, bo to bardzo motywuje do dalszego działania. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję moim wspierającym i do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!